Przypadek kolejnej pani. Dlaczego nie warto tak długo zwlekać z wizytą? Ostatnio miałam bardzo przykrą wizytę, dlatego przykrą, bo już y, skutki choroby są bardzo postępujące. Klientka dwa lata zmaga się z chorobą y, tutaj widoczną na zdjęciu i niestety na pierwsze badania i nasz wywiad już wiemy, że włosy w niektórych tutaj miejscach będą nie, nie do odzyskania. Nie jest to oczywiście w naszej kompetencji zajmowanie się tym przypadkiem, ale chciałam Wam go pokazać. Klientka już jest oddana do lekarzy dermatologów, gdzie będą dalsze diagnozy, biopsje, wymazy i cała reszta, żeby uchronić ją przed dalszym postępowaniem tej choroby. Dlatego, że tego stanu nie jesteśmy już w stanie odwrócić jako odrost włosów, ale poprzez dobrane leczenie i szybkie poznanie choroby jesteśmy w stanie to zatrzymać. Więc jeżeli widzicie, co tutaj jest na zdjęciu i macie u siebie podobne zmiany, zaczerwienienia, wysięki, uczucie guzków pod włosami, czy czujecie, że macie jakieś puste miejsca, nie zwlekajcie, dlatego że czym dłużej, to niestety y, takie na przykład przypadki są nieodwracalne i możemy tylko zacząć pracować od tej chwili.